Mariusz Pudzianowski uderza jak kobieta.
Gdy pięciokrotny najsilniejszy człowiek świata wszedł do klatki, pewni siebie zawodnicy sądzili, że będzie łatwo.
K S W dziewiętnaście.
K S W nineteen. <laughs> I'm coming for you, Mario.
Idę po ciebie, Mariusz. Bijesz jak dziewczyna.
You hit like a girl.
Ale to, co otrzymali, to było piekło czystej siły.
Tej walki.
Bo Mariuszowi Pudzianowskiemu się nie lekceważy, tylko się przeżywa.
The legs and look above it.
W dwa tysiące dziewiątym roku Mariusz Pudzianowski zadebiutował w mieszane sztuki walki, walcząc z polskim bokserem i kickbokserem Marcinem Testosteronem Najmanem. Przed walką Najman wydawał się wyraźnym faworytem. Krytycy nazywali to walką cyrkową, przekonani, że siła nigdy nie pokona techniki. Ale Mariuszowi nikt nie powiedział, co miało się wydarzyć. Gdy tylko zabrzmiał dzwonek, najsilniejszy człowiek w Polsce ruszył prosto na swojego rywala z zamiarem zniszczenia go.
dwadzieścia.
Mariusz Pudzianowski! O!
Najman był pewny siebie, dopóki nie poczuł pierwszego kopnięcia w nogę.
Próbuje chwycić Najmana. Low kicki to wymyślił Mirek Okniński.
Ależ awantura!
Mariusz Pudzianowski na górze.
Pudzianowski!
Mariusz Pudzianowski okłada.
Następnie było obalenie i pięści.
Pudzianowski.
W zaledwie czterdzieści trzy sekundy pierwszej rundy debiutanckiej walki Mariusz Pudzianowski brutalnie rozmontował przeciwnika z taką zaciekłością, że nic nie mogło mu przeszkodzić. Polski gigant wkroczył do nowego świata. Zrobił to, sprowadzając piekło. Ale jeśli Najman był tylko przystawką, to następny rywal miał być daniem głównym. W tym samym roku Mariusz został zestawiony z Erikiem Butterbeinem Eschem, legendą ważącą czterysta funtów Stopman, który sprawiał, że świat walk drżał. Butterbein miał twardą szczękę, rozmiar i doświadczenie. Ale Mariusz miał coś innego. Nieograniczoną siłę i nieposkromiony głód. Podczas przygotowań Butterbein był pewny siebie. Mówił, że jego lata doświadczenia dają mu przewagę. Wyśmiewał Polaka, mówiąc, że nadaje się tylko do podnoszenia kamieni, a nie do walki. Typowe gadanie przed walką, zanim nastąpił siedemdziesiątpięciosekundowy upadek.
Zrzuciłem wagę, bo myślę, że będę musiał gonić Mariusza w tej walce.
Um, actually, I've come down some for this fight because I feel I have to chase Mario down, Mariusz down.
Um, I feel
Obawiam się, że moja siła go przestraszy.
Myślisz, że dorównuje ci poziomem?
Ma bardzo niski poziom w porównaniu ze mną. No wiesz, ja walczę już od dwudziestu lat. Zawodowo.
Myślisz, że wygrasz przez nokaut czy decyzję sędziów?
Knockout, knockout, tak. Knockout, yes. Mariusz Pudzianowski uderza jak kobieta.
Mariusz, tak cichy jak zawsze, zachował swoją odpowiedź na odpowiedni moment. I to nie miało się udać Butterbeanowi.
dwieście kilo lewą i jeszcze.
On bije bardzo mocno, dobry Mariusza.
Mieliśmy, że bijatyki z Butterbeanem uciekać z narożnika Pudzianowski.
Od pierwszych sekund Butterbean próbował boksować, ale Pudzianowski nie chciał grać w tę grę. Kiedy zdał sobie sprawę, że nie może wygrać w stójce, zaatakował potężnym obaleniem, podnosząc olbrzyma ważącego ponad dwieście kilo i rzucając go na matę, gdzie go przydusił i zaczął zadawać potężne ciosy.
Klasa! Jeszcze więcej! Koniec!
Klatka trzęsła się pod ciężarem dwóch tytanów, lecz tylko jeden atakował. Sędzia interweniował, ratując Butterbeana przed dalszym rozbiciem. To była długa wojna, ale wystarczająca, by udowodnić, że Mariusz nie tylko wyprowadzał dzikie ciosy, on się rozwijał. Potrafił radzić sobie z gigantami, powalać legendy na ziemię i je łamać. Tego dnia wszyscy pojęli, że cyrk dobiegł końca. W dwa tysiące dwunastym roku Mariusz Pudzianowski walczył z jednym z najbardziej ekscentrycznych zawodników, Bob Sapp, człowiek o ogromnych rozmiarach, sławie i ustach, które nigdy się nie zamykały. Podczas zapowiedzi Sapp z arogancją drwił z Polaka, próbując go sprowokować.
O Boże, czy powiesz
So, um, can you tell us your name, please?
Tak, mam na imię Mariana. Hej, Mariana to moje imię.
Bijesz jak dziewczyna. K S W dziewiętnaście. Idę po ciebie, Mariusz.
Gdy klatka się zamknęła, wszystko się odmieniło. Mariusz od razu wybuchł, uwalniając berserkera i ujarzmiając bestię.
Niech państwo na to szybko patrzą, bo może nie trwać długo.
O, rozpędził się Pudzilla z początkiem tego pojedynku. Kolana!
Sapp nie potrafił odpowiedzieć na atak polskiego Hulka, który stał się kimś więcej niż workiem treningowym. To nawet nie było wyrównane, to była jednostronna demolka.
Przegrała w szesnaście i Pudzian rozpoczyna. Sapp na deskach, Pudzian atakuje, Ronder patrzy, czy nie przerwać tej walki.
Sędzia interweniował, ratując to, co pozostało z integralności Boba. Mariusz nie gadał, odpowiedział pięściami. Człowiek niegdyś przypominający komiksowego złoczyńcę stał się cichym obserwatorem. W dwa tysiące jedenastym roku James Colossus Thompson zdominował Mariusza Pudzianowskiego, zadając mu jedną z najcięższych porażek przez trójkąt ręką.
Trójkąt, trójkąt wisi nam w powietrzu.
Później Anglik nie miał litości. Ośmieszał go w mediach społecznościowych, nieustannie drwiąc.
Spotkałem się z królem świńskiej głowy.
Wiesz, że jest gejem. No dalej, gówniany prosiaczku.
Pudzianowski o tym nie zapomniał. Lata później doszło do ponownego spotkania. Od pierwszej sekundy to była wojna. Thompson znów próbował swojej strategii. Klincz, zmęczenie i zduszenie rywala. Tym razem jednak Mariusz się uwolnił, przyjmował ciosy jak skała i nie upadł.
Zaczął bardzo mocno od niskich kopnięć i parteru szuka teraz James Thompson. Zmorą Pudzianowskiego, bo właśnie
Był oszołomiony, był zupełnie zamroczony przez I od razu widać, że w tej chwili tutaj więcej szans ma Thompson, ale jednak to cios.
mocne kopnięcie.
Tylko spokojnie trafił jeszcze raz.
Już jest sprawl, jest obrona, nie daj się wywrócić. On próbuje klucza na rękę, próbuje duszenia trójkąta.
Z upływem minut bak Thompsona się opróżnił. I to właśnie wtedy Pudzian zmienił scenariusz, ruszając naprzód z nieustępliwą presją.
I prawy, o, próba ultimaty w wykonaniu Thompsona, po której ląduje na dechach. I teraz, teraz jedziemy!
Cztery, pięć, sześć potwornie mocnych ciosów.
Fenomenalna końcówka w wykonaniu Mariusza Pudziana Pudzianowskiego.
Nieprawdopodobne emocje.
The winner is Mariusz!
Gdy zabrzmiał ostatni gong, sędziowie przyznali Mariuszowi zwycięstwo przez większość decyzji. Zemsta była chłodna. To było nie tylko zwycięstwo, ale też odkupienie. Polski gigant zmazał największą porażkę w karierze i wysłał wyraźny sygnał. Jeśli go zlekceważysz, skończysz pogrzebany. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zmierzyli się Mariusz Pudzianowski i Łukasz Jurkowski, dwaj czołowi polscy zawodnicy. Jurkowski był wszechstronnym zawodnikiem. Miał siłę, szybkość i niszczycielską moc nokautu. Podczas ważenia popełnił poważny błąd, drwiąc z pięciokrotnego najsilniejszego człowieka świata.
Panie i panowie, a teraz bohaterowie głównego wydarzenia. Przywitajmy Łukasza Jurasa Jurkowskiego.
Juras Jurkowski!
Gest, który niemal kosztował go życie. Po dzwonku Jurkowski wyszedł energicznie. Niskie kopnięcia, obroty, finty.
Że będzie szukał
Prosty, który ma być ta broń, która ma powstrzymywać Pudzianowskiego. Pudzian... Pierwsza minuta poszła.
kolana.
Jeszcze raz próbą w lewo, w prawo, kiwka, przeruch, przechwycenie nogi. Ma Pudzian to, co chciał.
Kopnięcie na korpus, takie, które
Druga runda wyglądała podobnie. Mariusz bezlitośnie karał w parterze. A w trzeciej Jurkowski popełnił kolejny błąd. Odmówił zbicia rękawic, okazując brak szacunku.
Mariusz Pudzianowski za chwilę pewnie trafi. Obrót.
Poważny błąd. Pudzian przeciągnął go na ziemię, zablokował mu ramiona w pozycji krucyfiksu i rozpętał piekło. Cios za ciosem, aż przekaz stał się jasny. Nie obraża się najsilniejszego człowieka.
Ma najwięcej.
sportu, ale emocji jest mnóstwo.
Ręce wykluczone, koniec walki.
Po wszystkim Jurkowski był zdruzgotany i upokorzony przed swoimi ludźmi. To nie było tylko zwycięstwo, to była publiczna lekcja szacunku. Jun był nową krwią, szybki, wybuchowy i niebezpieczny. Bośniak przyjechał z serią trzech kolejnych nokautów i zapowiadał się na godnego rywala dla polskiego giganta. Dzięki umiejętnościom nazwano go łowcą nagród. Ale przed walką Jun był zbyt pewny siebie i wypowiedział słowa, które później go prześladowały.
Jeśli chcesz stracić pieniądze, postaw na niego.
Jun w pierwszej rundzie sprawił, że Pudzianowski wyglądał staro. Obronił obalenia, był szybszy i zadawał więcej ciosów, próbując wytrącić rywala z równowagi. Ale najsilniejszy człowiek na świecie cierpliwie czekał na idealny moment i wykonał zaskakujące obalenie.
It's been rattled a couple of times so far, Will. Erko's doing a good job. I think he's got his back to space where he wants it, but this is what he didn't want. Double unders to the outside trip.
And this is, and I tell you, this is gonna be a rough ride now.
And in his entire career, Pudzian's got that mount.
Over half a minute left.
Ponad minutę przed końcem Pudzian przygwoździł go do maty i zasypał ciosami oraz łokciami, aż uratował go gong.
He's not done enough, and Yun has spoiled him, holding him in. Yun will survive!
W drugiej rundzie błąd Mariusza pozwolił Junowi znaleźć się na górze. Jednak żeby utrzymać tę pozycję, Jun złapał się siatki. Nielegalny ruch.
It starts to happen. Mary and Pat.
Sędzia postawił ich na nogi i Jun zaczął wyprowadzać serię ciosów, próbując zakończyć walkę. Ale Mariusz zachował spokój, czekając na swoją okazję.
Uh, you know, Pudzianowski fires in the shot. These are landing like ballistic missiles. Pudzianowski eating shots here like it's going out of fashion.
He's got to be careful he doesn't
Gdy impet Juna osłabł, Pudzian ponownie obalił i zajął dosiad, uniemożliwiając ucieczkę. Jego pięści spadały niczym tłoki.
On the ropes, on the wire. Gets the double leg.
Look at Pudzianowski, you can't keep this man down. He's allowed Pudzianowski to pass, and I think this Mark, Mark has done it. Erko Jun has not been able to respond.
Jun próbował go z siebie zrzucić, ale polski potwór odnalazł swój rytm. Sędzia był bliski przerwania walki. Kiedy zabrzmiał ostatni gong, Jun był zniszczony. Przetestował granice najsilniejszego człowieka i zapłacił za to cenę. Mariusz przeszedł od bycia na skraju porażki do całkowitej dominacji, ale prawdziwy tytan wciąż czekał. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku organizatorzy stworzyli nowe wyzwanie. Afrykański kolos Serigne Usman Bombardier Diaz, niepokonany zawodnik ważący sto sześćdziesiąt kilogramów z Senegalu, został przedstawiony jako ostateczny test dla siły Polaka. Afrykański gigant z arogancją zapowiedział, że znokautuje najsilniejszego człowieka na świecie. Od pierwszego gongu Bombardier ruszył naprzód, polegając wyłącznie na swoim rozmiarze i sile, ale Mariusz nie ruszył się nawet o centymetr. W zaledwie kilka sekund wyprowadził idealnie wymierzony prawy prosty, który natychmiast zgasił światła olbrzyma.
Saw that's gonna change in an instant.
Well, Pudzianowski there, there's the technique. Chop the legs and look above it.
Tak więc cały szum opadł, a do rosnącej listy ofiar polskiego Hulka dołączyło kolejne nazwisko. W dwa tysiące piętnastym roku Mariusz zmierzył się z Rollesem Gracie Juniorem, dumnym członkiem dynastii jiu-jitsu. Samo nazwisko wzbudzało respekt. Dla Pudziana nazwiska nie są ważne. Walka zaczęła się ostrożnie. Rolles trzymał dystans, szukał rytmu, próbował grać na dłuższą metę, ale Mariusz wyczuł wahanie i zaatakował. Celny prawy, a potem miażdżący lewy powaliły Graciego na ziemię.
Inaczej zbudowany niż Mariusz Pudzianowski!
Rolles zgasł, zanim dotknął maty. W kilka sekund Mariusz zmienił potencjalną walkę grapplingową w uliczną bójkę i wyszedł z niej bez szwanku. Gracie nigdy nie mógł użyć swojego jiu-jitsu. Wszystko skończyło się w dwadzieścia siedem sekund. Polski Hulk wymazał kolejne nazwisko z mapy. I tej nocy mistyka klanu Gracie pokazała rysę. Ale Gracie nie był najbardziej aroganckim rywalem, z jakim miał się zmierzyć. Nawet nie był blisko. W dwa tysiące dziesiątym roku Mariusz Pudzianowski walczył z japońskim mistrzem wagi ciężkiej Yusuke Kawaguchim, który miał już prawdziwe zwycięstwa na koncie. Prawdziwa technika i dobra kondycja. Ale to wszystko nie miało znaczenia. Przez trzy rundy Mariusz go bezlitośnie karał. Nacierał z furią, zamykał w klinczu, przewracał, bił raz za razem.
Znaczy, jeżeli chodzi o świat M M A, ale druga walka z kimś, kto ma doświadczenie. Mariusz Pudzianowski ruszył do akcji. Mariusz Pudzianowski atakuje.
Ależ trafia teraz piekielne ciosy na głowę Japończyka Yusuke Kawaguchi. Chyba za chwilę poże.
Puścił ręce i ruszył z tą ląż. A Merfisty, na ile siły zacząć pracować.
Ja myślę, że Kawaguchi ręce, aby gdzieś to zmęczenie nie wdarło.
Ten jeszcze przynajmniej dwa ciosy i znów Pudzian. Bardzo ciężka praca. Decyzja nie
Mariusz Pudzian!
Japoński wojownik wytrzymał jak skała, przyjmując ciosy, ale los walki nigdy się nie odwrócił. Mariusz nie tylko wygrał, ale go zmiażdżył. Kiedy zabrzmiał ostatni gong, Kawaguchi był posiniaczony, wyczerpany i całkowicie pokonany. To było prymitywne, brutalne, bez elegancji i czystości. Tego dnia Pudzianowski przeszedł próbę, pokazując, że potrafi wytrwać do końca i mimo to dostarczyć przemoc. Popec, znany z ekscentrycznej kariery rapera i groźnego wyglądu, próbował wejść do mieszane sztuki walki z większym ego niż umiejętnościami i zapłacił za to cenę. Mariusz nie tracił czasu. Już w pierwszej rundzie trafił go potężnym prawym prostym, który powalił go na ziemię. Rzucił się na niego z miażdżącym ground and pound.
Na włosku i prawy! Szybko Pudzian, pięć procent tutaj. Pudzian powinien Popka pozamiatać. Teraz pod presją tych silnych ciosów Pudziana. Popek, no właśnie, no nie!
Sędzia natychmiast przerwał walkę. To była całkowita kompromitacja. Pokaz tego, co się dzieje, gdy show zderza się z rzeczywistością siły. Na tym etapie Mariusz Pudzianowski nie był już tylko najsilniejszym człowiekiem na świecie. Był maszyną do miażdżenia rywali w klatce, wykorzystując brutalną siłę, inteligencję i doświadczenie. Z żarłocznym głodem zniszczenia. Pojedynek tytanów. Obaj byli dawnymi rywalami w zawodach strongman, ale tylko jeden wielokrotnie doświadczał surowości klatki. Mariusz. Pierwsza runda była bitwą na siłę. Obaj zawodnicy starali się narzucić swoją fizyczność.
I traci impet, traci chęć. Wydawało mi się, że Tyberiusz bokserską walkę.
Już Kowalczyk w tej walce.
Pudzianowskiego. Teraz przechwycenie. Jest klamra do góry. Problem. Pudzianowski, Pudzianowski, pięści bez żadnej bójka w tej chwili potężna i wymieniają
pozycję Tyberiusz Kowalczyk, ale widać, że to nie jest
Ale w drugiej rundzie Mariusz wykorzystał swoje doświadczenie.
Jest nawyk.
Kroczną.
Jest.
I jeszcze raz, znowu
Jurkowskiego. A czy będzie widać także w tym pojedynku Pudzianowski w tej chwili ciosami młotkowymi.
Tyberiuszowi Kowalczykowi na odwrócenie pozycji, jest teraz w pełnej gardzie.
Sprowadził go na ziemię, unieruchomił i zaczął bez przerwy go uderzać.
Całym swoim ciężarem leży na nim i teraz potężny łokieć i klepie Tyberiusz.
Kowalczyk wyczerpany poddał się. Dominator zmiażdżył go na jego własnym terenie. Mariusz Pudzianowski nie zaczął kariery w mieszanych sztukach walki dla pasów, lecz by coś udowodnić, że siła może być doskonalona, że potwory mogą ewoluować i że nawet legendy mogą nauczyć się nowych sztuczek.